No dzień dobry, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dostałem zadanie. Zadanie od żony oczywiście, ona wyszła, mówiąc: kochanie, umyj i odkurz podłogę. <laughs> Nie ma sprawy, żaden problem, zwłaszcza że aktualnie testuję to urządzenie. Jest to oczywiście robot odkurzająco mopujący podłogi, COBBO, ale ten sprzęt jest naprawdę wyjątkowy i zdecydowanie wyróżnia się na rynku wszystkich dostępnych w Polsce robotów odkurzaczy z funkcją mopowania. Jesteście ciekawi dlaczego? No to koniecznie obejrzyjcie ten materiał. Ja zapraszam Cię do pracy, a ja jeszcze sobie chwilę odpocznę. A co? Tak powinno być w każdym domu. No dobrze, słuchajcie. Poznajcie COBBO Pro dwadzieścia siedem. Odkurzacz, który jest ewenementem na rynku tego typu urządzeń nie tylko w Polsce, ale także na świecie. Dlaczego? Zaraz Wam wszystko wytłumaczę, zwłaszcza że nie jest to nowość na polskim rynku. Ten odkurzacz jest w sprzedaży już od jakiegoś czasu, a ja przeglądając serwisy sprzedażowe zauważyłem, że on ma wszędzie, wszędzie, dosłownie wszędzie sto procent pozytywnych komentarzy. Po prostu wszyscy, którzy go kupili i używają, są z niego mega, ale to mega zadowoleni. zadowoleni. Dlatego ja pozwoliłem sobie pożyczyć ten sprzęt, żeby go osobiście przetestować i już dzielę się z Wami swoimi spostrzeżeniami. Przede wszystkim COBBO Pro dwadzieścia siedem pięknie wygląda. I tutaj widać, że producent przyłożył się, postarał się, żeby ten odkurzacz z wyglądem wyróżniał się na rynku. Zwróćcie uwagę na te złote wykończenia, te złote pozłacane takie elementy w kolorze złota, no bo to nie jest złoto oczywiście, to naprawdę bardzo ładnie wygląda. Bo tu u góry mamy szkło hartowane, które nie dość, że pięknie wygląda, to jest pokryte specjalną powłoką, która ma zapobiegać odciskom naszych palców. I rzeczywiście tak jest. Słuchajcie, co dostajemy w zestawie, w pudełku? Mamy odkurzacz, mamy stację ładującą, mamy pojemnik na kurz, bardzo duży. W środku oczywiście w tym pojemniku mamy filtr.
Proszę uprzejmie, tu jest drugi siateczkowy, który wymieniamy co jakiś czas, ale o, o konieczności jego wymiany poinformuje nas aplikacja, bo oczywiście ten odkurzacz, jak przystało na dwudziesty pierwszy wiek, łączy się z internetem. Mamy aplikację w telefonie darmową, która nas właśnie informuje o stopniu, w procentach oczywiście, zużycia różnych elementów. Zaraz będę Wam wszystko opowiadał. Oprócz tego w komplecie mamy dodatkowy zamienny filtr, filtr HEPA. Mamy tę nakładkę mopującą, tę ściereczkę, której też poświęcę trochę więcej uwagi też za chwilę. I mamy dwie dodatkowe zapasowe zmiotki. U góry oczywiście ma nawigację laserową, jest to L D S Pro pięć jeden, a więc bardzo nowoczesna nawigacja laserowa, która pozwala mu tworzyć mapy pomieszczeń, w których odkurza, w których sprząta i w których, które po prostu mopuje. Tworzy, mówiąc wprost, mapy. Jest bardzo dokładna, bardzo szczegółowa i bardzo szybka. I on oczywiście bardzo dobrze um, odnajduje się w każdym pomieszczeniu. Mamy trzy przyciski. Mamy przycisk włączania i wyłączania, mamy przycisk powrotu do domu. Tutaj nie ma domku, czy do domu, w sensie do stacji ładującej. A trzeci przycisk służy do włączenia sprzątania częściowego, czyli takiego sprzątania punktowego. Mamy oczywiście zderzak, o tym chyba nie muszę wspominać. Mamy system czujników. Czujniki są z tej strony, co pozwala nam oczywiście na jego pracę przy krawędziach, przy, przy ścianach i z drugiej strony. No, z obu stron ma czujniki. Bardzo ważne. Nie spotkałem się chyba do tej pory z odkurzaczem, który miałby z dwóch stron właśnie te czujniki. I oczywiście z przodu jest kolejny sensor, sensor odległości. Przewracamy go do góry kołami. Koła są oczywiście duże, amortyzowane. Słuchajcie, oczywiście ten odkurzacz wjechał do mojej, wjeżdża do mojej szafki za każdym razem, kiedy sprząta na moje mieszkanie. Bez problemu poradzi sobie z progami, takimi do wysokości dwóch, około dwóch centymetrów. To samo jeżeli chodzi o dywany. I oczywiście, jeżeli wjedzie na dywany, jest na tyle inteligentny, że rozpoznaje, że jest na dywanie i włącza wyższą moc ssania. Co jest istotne, żeby odkurzyć dobrze dywan. Mamy tutaj szczotkę silikonowo-włosową, ale zwróćcie uwagę na to włosie. Ono jest bardzo, ale to bardzo grube. I też nie spotkałem się z tak grubym włosiem w innych odkurzaczach. Zazwyczaj są, to włosie jest takie rzadkie, prawda? Takie łysiejące, bym powiedział, a tu nie. Tu mamy takiego naprawdę dobrze owłosionego bruneta, <laughs> można powiedzieć. Wymiana jest oczywiście banalnie prosta. Wkładamy, wyciągamy. Klik i już. I w końcu po prawej i po lewej stronie mamy dwie zmiotki. To oczywiście bardzo istotne jest, bo nie każde odkurzacze na rynku mają dwie zmiotki. Zazwyczaj jest to pojedyncza zmiotka. Te zmiotki są tutaj przykręcane, dokręcamy je śrubokrętem. One już były zainstalowane, jak ja go wyciągnąłem z pudełka. Bardzo istotna rzecz. Zwiększają efektywność sprzątania. Po prostu więcej zmiatają do środka, żeby to się tutaj dostało do tego zbiornika. Ale co wyróżnia ten odkurzacz, to, to są czujniki najnowszej generacji, które, jak wiecie, między innymi mm, pozwalają temu odkurzaczowi bezpiecznie sprzątać na piętrze, ale te czujniki, on nie spada po prostu, ale te czujniki rozpoznają każde podłoże. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale wiele tego typu odkurzaczy ma czujniki starszej generacji, które sobie na przykład nie radzą na czarnych powierzchniach. Gubią się kompletnie. No, absolutnie. Ten odkurzacz nie ma z tym najmniejszego problemu, rozpoznaje każdy rodzaj powierzchni, każdy kolor powierzchni i na przykład jeżeli mamy dywan z jakimiś czarnymi elementami, to on sobie tam wzorkami, to on sobie tam świetnie po prostu radzi. COBBO Pro dwadzieścia siedem jest napędzany japońskim bezszczotkowym silnikiem i między innymi chyba z tego względu producent umożliwia przedłużenie gwarancji na to urządzenie aż do pięciu lat. Też w, swoich, w swoim testowym życiu no nie spotkałem się z podobną sytuacją, żeby ktoś dawał na robot odkurzacz mopujący pięć lat gwarancji. To naprawdę jest bardzo długo. No dobrze, teraz przejdźmy, słuchajcie, do tego, co jest bardzo istotne w tym odkurzaczu, a mianowicie, zobaczcie,
Tryb mopowania wyłączony.
tu mamy pojemnik na wodę, prawda? No, jeżeli mopuję, to taki pojemnik musi się znaleźć w każdym odkurzaczu, prawda? No oczywiście, ale ten pojemnik jest troszeczkę inny od konkurencji, ponieważ jego pojemność wynosi czterysta mililitrów. Najczęściej w tego typu odkurzaczach spotykamy się z pojemnością no, stu mililitrów, dwieście mililitrów. Tutaj mamy czterysta mililitrów, ale to nie koniec niespodzianek. Wyobraźcie sobie, że chyba jest to jedyny odkurzacz dostępny na polskim rynku, do którego możemy wlać detergent. Detergent do mycia podłóg. I teraz w zależności oczywiście od tego, jakie macie podłogi, to pewnie używacie różnych detergentów. Słuchajcie, każdy detergent można do niego wlać. I to jest rewelacja. Co nam daje detergent? No słuchajcie, no, już nie będę mówił, że oczywiście fajny zapach w odkurzanym, mytym pomieszczeniu, ale przede wszystkim detergent lepiej czyści podłogi, bo po prostu rozpuszcza brud, usuwa ten brud zdecydowanie szybciej i lepiej. Oczywiście w tym pojemniku znajdziemy także część na kurz, prawda? O, zobaczcie, nawet jest wypełniona, bo ten odkurzacz u mnie naprawdę pracuje i spisuje się świetnie. Pojemnik na kurz, ponieważ podczas mopowania silnik ssący pracuje, co nie jest normą w przypadku konkurencji. Nie każdy tego typu odkurzacz mopujący podczas mopowania po prostu odkurza. A siła ssania w przypadku tego urządzenia jest naprawdę imponująca, wynosi dwa tysiące siedemset paskali.
To jeszcze nie koniec wyróżników tego mm, odkurzacza. Słuchajcie, zwróćcie uwagę na nakładkę mopującą. To jest taka ściereczka wykonana z mikrofibry. Ale ona, na co pewnie zazwyczaj nie zwracamy uwagi, jest bardzo gruba. Naprawdę, ma pięć milimetrów grubości. Zazwyczaj tego typu ściereczki w odkurzaczach, robotach mają dwa i pół milimetra grubości. Co nam to daje? Słuchajcie, wy wpuszczacie ten odkurzacz do łazienki albo do pomieszczenia w kuchni, gdzie macie podłogę wykonaną z płytek, prawda? Są fugi. Dzięki temu, że ta ściereczka, ta nakładka mopująca jest gruba, ona dociera głęboko w te przestrzenie między płytkami. Dociera też dzięki temu, że ten odkurzacz podczas mopowania ma bardzo duży docisk, nacisk tej nakładki mopującej na powierzchnię. Wynosi on aż dziewięćset gramów na centymetr. No ja nie spotkałem się, przynajmniej w odkurzaczach, które do tej pory testowałem, żeby miały większy nacisk, docisk niż sześćset, sześćset gramów na centymetr. A więc naprawdę chapeau bas. Słuchajcie, no i kiedy połączymy te wszystkie elementy, te wszystkie kropeczki, wychodzi nam na to, że jest to naprawdę profesjonalny sprzęt do odkurzania i mopowania. Widzicie na filmie, że on naprawdę świetnie mopuje, ilość wody jest wystarczająca. Ilość wody jest także wyregulowana w aplikacji. Właśnie do tej aplikacji teraz przejdę. Słuchajcie, aplikacja jest w telefonie, pokazuje nam mapy, mamy możliwość zapisania kilku tych map, edytowania tych map. Możemy edytować pomieszczenia, możemy je łączyć, możemy je dzielić. Jeżeli mamy na przykład salon albo jadalnię z kuchnią, to możemy to oddzielić, bo w kuchni jest inne podłoże, w, w, w jadalni jest inne podłoże. Możemy także połączyć jakieś pomieszczenia. Wszystko mamy też w różnych kolorach przedstawione, każde pomieszczenie, te kolory także możemy zmieniać. O czym Wam wspominałem wcześniej, w aplikacji także sobie sprawdzimy, w jakim stanie są akcesoria, czyli te, o, te zmiotki, filtry, to wszystko jest w aplikacji. Jeżeli stopień, procent zużycia będzie już no, zbyt duży, to dostaniemy powiadomienie informujące nas o tym, że pora wymienić jakiś element. To samo jeżeli chodzi o zbiornik na wodę, zbiornik na mm, kurz. Tutaj także otrzymujemy informację, że są pełne, że trzeba je opróżnić albo dolać wody. No, tu jest pełna, absolutnie pełna automatyka. Nie powiedziałem Wam jeszcze o jednym, o akumulatorze, który znajduje się w tym urządzeniu. Jego pojemność wynosi pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin. No, naprawdę pozwala nam na posprzątanie.
Zainstalowano pojemnik. Tryb mopowania.
Możecie wyregulować głośność gadania tego odkurzacza, oczywiście w aplikacji.
Ta bateria, bo o tym nie mówiłem, wystarczy naprawdę na odkurzenie i na wymopowanie ogromnej powierzchni mieszkania. sto dwadzieścia metrów, nie ma z tym większego problemu. W aplikacji mamy jeszcze możliwość postawienia wirtualnej ściany albo miejsca zakazanego, żeby tam po prostu nie wjeżdżał. To też może się przydać, jeżeli macie jakiś wartościowy mebel, przedmiot, który stoi na podłodze, albo kwiat i chcecie go chronić przed tym odkurzaczem, robicie tam tak zwaną strefę zakazaną i on tam po prostu nie wjedzie, nie dojedzie i nie wyczyści. Co mamy jeszcze? Możemy ustawiać, regulować siłę ssania, jeżeli chodzi o odkurzanie. Możemy regulować ilość wody, jeżeli chodzi o mopowanie. Możemy przejść do więcej. Harmonogram, o tego wam nie mówiłem, jeszcze ustawiamy sobie harmonogram pracy tego odkurzacza, czyli wpisujemy, w jakie dni ma odkurzać, o której godzinie. Możemy także oczywiście włączyć tryb nie przeszkadzać, a więc od jakiejś tam godziny do jakiejś godziny on nie ma prawa się uruchomić i zacząć odkurzać, nam po prostu przeszkadzać. Mamy także w aplikacji tryb ręczny, czyli możemy nim sterować ręcznie, gdzie ma jechać, czy w prawo, czy w lewo. Fajne jest też to, że on może mopować w trybie, w takim kształcie jodełki, czyli jedzie raz, dwa, trzy, ale możemy to zmienić, może jeździć pionowo i poziomo, więc to wszystko zależy od naszych upodobań. On na tyle jest także inteligentny, że w trybie automatycznym, jeżeli go ustawimy, to on przewiduje na przykład po jakimś czasie, oczywiście nie za każdym razem, w którym, w której części danego pomieszczenia może znajdować się jakieś zabrudzenie, więcej tego zabrudzenia, no i tam wjedzie i tam poświęci więcej czasu na odkurzanie i na mopowanie, czyli będzie jechał w pionie i w poziomie. Słuchajcie, no co tutaj dużo mówić. Jeżeli chodzi o ten odkurzacz, to z pewnością, gdyby go porównać do jakichś samochodów, to jest to Mercedes. Zwłaszcza jeżeli chodzi o jakość wykonania, no bo tutaj to, ta pizzerka w Mercedesie jest zupełnie inna, te wykończenia w samochodzie są e, zupełnie inne niż w jakimś tanim, innym modelu jakiejś marce, prawda? I taki właśnie jest CobboPro dwadzieścia siedem. A ten odkurzacz, co jest najlepsze, wcale nie jest taki drogi. Ponieważ aktualnie CobboPro dwadzieścia siedem kosztuje dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt złotych. Słuchajcie, już tak prawie na koniec mam dla Was prawdziwą wisienkę na tym torcie. Wyobraźcie sobie, że każdy klient, każdy, kto kupi ten odkurzacz, otrzymuje swojego osobistego opiekuna, który ma za zadanie pomóc nam przy pierwszym uruchomieniu. Ale nie tylko, bo my zamiast czytać instrukcję obsługi, korzystamy z pomocy opiekuna, a więc oszczędzamy czas. On pomoże go skonfigurować, on pomoże go przypisać do inteligentnego domu, wytłumaczy, jak korzystać z asystenta głosowego, czyli Amazon Alexa, bo oczywiście ten odkurzacz współpracuje z asystentami głosowymi. Wytłumaczy i pokaże i podpowie, jak korzystać z każdej funkcji, jak zmieniać ustawienia w tym odkurzaczu pod własne upodobania i w końcu wytłumaczy i powie, jakiego detergentu używać, w jakich ilościach i do jakich podłóg. No ja nie spotkałem się z takim podejściem do klienta jeszcze w żadnej innej firmie. No, no wow, po prostu.
A tobie się też Cobbo podoba? Pewnie, Lady też się Cobbo podoba. Moi drodzy, ja po przetestowaniu tego urządzenia już wiem, dlaczego akurat ten model zbiera tak rewelacyjne oceny w serwisach sprzedażowych. Tak dla przypomnienia, sto procent zadowolonych klientów. Ja też temu odkurzaczowi, temu modelowi daję ocenę celującą. Naprawdę jest rewelacyjny, jest profesjonalny. Miło mi było korzystać i testować to urządzenie, bo w moim mieszkaniu naprawdę od razu zrobiło się czyściej. Fajnie jest, że polskie firmy wprowadzają tak ciekawe, profesjonalne i dobrze zrobione urządzenia na nasz polski rynek. A teraz cóż, no trzeba się zrelaksować, obejrzę sobie jakiś ulubiony serial, a ty, Cobbo, zabieraj się do pracy, bo <laughs> robota sama się nie zrobi, prawda? No jedź, chłopaku, okej. To by było na tyle. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych testach.